Witam Was wszystkich i zapraszam na czytanie serii My Vision. Moja wizja jako odpowiedź na temat. A ponieważ jedna z youtuberek wysłała mi propozycję na takie czytanie, to nie omieszkam skorzystać z niego. Mam maszynę losującą, proszę bardzo, bo postanowiłam, że nie będę robić tego w takiej kolejności, w jakiej zostało mi przysłane, tylko po prostu zobaczmy, zdajmy się na los. No i losowanie się dokonało. I tematem przewodnim dzisiejszej wizji jest miłość. Miłość jaka jest, każdy wie. Każdego z nas mm, dotyczy. I proszę bardzo, właśnie mi wypadły trzy karty. Okej, niech i tak będzie. Chciały to miały. I leżą. Macie do wyboru jeden, dwa, trzy. I zobaczymy, jaka to wizja ma się dla jedynki. Mm. Kojarzy mi się to z wiwisekcją rajskiego ptaka. Czyli z jednej strony coś, co jest przecudowne, fantastyczne, piękne, zwiewne, ulotne, no po prostu raj na ziemi. A z drugiej strony jest to kompletnie wybebeszone i chce się zajrzeć, co tam w środku ten ptak ma. I teraz pytanie, po co? No bo tak mi się to po prostu jawi. Po co rozpruwać, niszczyć? Po co rozkładać to na części pierwsze, jeżeli ma nas to cieszyć, bawić i być dla nas właśnie tą miłością? Czy to jest doszukiwanie się piętnastego dna? A może wręcz inaczej? Czy to są jakieś badania naukowe na temat miłości? Że może ta miłość to tak naprawdę tylko chemia, fizykochemia, biochemia, to tylko procesy? Bo jeśli to tylko procesy, jeżeli to można zbadać, jeżeli to można zmierzyć, jeżeli to można wyodrębnić z tego pięknego ptaka tą substancję, która powoduje, że czujemy się kochani lub kochamy, no to wtedy by to oznaczało, że to jest nic nie warte.
No bo co? Jakiś środek chemiczny wydziela się w nas, a my wtedy piękniejemy i to tylko dlatego, że to coś na nas działa, że to jest tylko i wyłącznie fizyko, chemio, biologia i tak dalej? Czy, czy ty właśnie próbujesz miłość do takiego poziomu no zdjąć, no bo jak to inaczej rozumieć? Chcesz uczynić z tego właśnie taki proces? Nie będę się pytać dlaczego próbujesz to zbagatelizować, bo każdy ma pewnie swoje własne tutaj wytłumaczenie. Niektórzy są naukowcami, a niektórzy po prostu nie chcą kochać, bo uważają, że to jest właśnie tylko chemia, tylko takie poluzowanie hormonów. Tak czy inaczej, jest to niszczenie czegoś pięknego. Takie jest moje zdanie, taka jest moja wizja. No dobra, ale żeby ta wizja nie pozostała taka chirurgiczna, to może co zrobić, żeby tego pięknego ptaka uratować? Powiecie poszywać. No dobra, już jest prawie poszywany, bebechy do środka wypchnięte. Nawet ciało się zrosło. Tyle tylko, że blizna zostaje. Tą bliznę też można jakimś tam pudrem przykryć, nadać nawet identyczny kolor z naturalnym, ale jednak blizna zostaje. Hmm. Dobra, rada na to wszystko. Powiem, powiem może tak, <laughs> dobra, mówię. Nie samą wiarą żyje człowiek. Nie samymi um, naukowymi wartościami lub wartościami, które zostały wam przekazane, w których wyrośliście albo które zostały wam dane, może jakieś wzorce, matryce, schematy, y, wiara, ale też y, naciski, w jakich wyrośliście. To nie jest cały świat. Poza tym, y, tymi wszystkimi mądrościami jest coś jeszcze. Jest coś, do czego człowiek idzie, sam nie, wie, nie wiedząc dlaczego. Coś go popycha do tego, żeby Nawet za to, hmm, nawet temu poświęcić swój czas, swoją energię, to coś to jest szczęście. To jest radość bycia z kimś. To jest spokój, bezpieczeństwo, którego nigdy nie da się znaleźć w największych zasadach, naginając się lub wręcz przeciwnie, wyznając je gorliwie. To drugi człowiek czyni człowieka szczęśliwym. Nawet jeżeli nie wyznaje tych samych zasad. Nie mówię o wartościach, o zasadach, bo to są kompletnie inne rzeczy. Łączy nas to, że jesteśmy ludźmi. To, że jesteśmy tak różni, jest barwnym, kolorowym, jak ten właśnie rajski ptak. I to nas czyni takimi atrakcyjnymi dla drugiego. No bo zobaczcie, my z reguły jesteśmy jasnowłosi. Włosi natomiast są ciemnowłosi. I tak się zdarza, że to, czego nie ma tutaj, to tam jest bardzo mile widziane. Na zasadzie kontrastu, na zasadzie tego jest mniej, nie wiem, no po prostu to, to co jest takie mało powszechne, bardzo się podoba. I właśnie ta różnorodność ciągnie nas do siebie. Coś jeszcze. Coś, co może być uzupełnieniem dla nas, a po prostu może tylko takim barwnym elementem. Jednym słowem, nie szukaj w tej miłości takich trywialnych substancji. Poszukaj szczęścia, poszukaj człowieka, bo to z człowiekiem możesz czuć się spełniony, bezpieczny, wesoły. No i tyle. To by było dla jedynki. Hmm, o miłości. A dla dwójki? Dwójka miłość poczytuje jako okno na świat. Ty czekasz. Ty czekasz bardzo cierpliwie, bo wydaje ci się, że Ten ktoś przyjdzie, pojawi się w twoim życiu i nagle wszystko się zmieni. Kompletnie. Ten twój cichy zakątek zacznie być kolorowy, bo uważasz, że twoje życie obecnie, nawet jeżeli te znamiona koloru tej jasnoty życia posiada, to jednak nie chcesz brać tego tak do końca pod uwagę, że to nie to. Patrzysz w dal, patrzysz w przyszłość, patrzysz gdzieś tam i uważasz, że dopiero jak ta miłość nadejdzie, no to twoje życie się rozjaśni, twoje życie nabierze barw, twoje życie nabierze sensu. No i co? I będziesz tak czekać i czekać i czekać, aż twój czas minie i światełko ci zgaśnie i nawet nie dostrzeżesz tego, że wokół ciebie tyle było szczęścia, tyle było możliwości, tyle było radości, tyle piękna, bo ty spędziłaś lub spędziłeś czas na czekaniu, na to dopełnienie. Czy to dobre, czy to złe, nie wnikam. Każdy ma prawo do swoich własnych decyzji. I teraz pytanie, jak pomimo tego całego czekania, które na razie wydaje się um, tylko czekaniem, jak jednak dostrzec tą miłość wokół siebie, bo że ona jest, to pewne. Tylko ty się uparłaś lub uparłeś, że ta miłość musi przyjść z odpowiedniego kierunku i w takim stylu, w jakim ty chcesz. A to przecież nie musi być miłość do konkretnego człowieka, czy w ogóle do człowieka. To może być miłość do czegoś innego. Może to jest ci najpierw potrzebne, żeby zacząć po prostu żyć, być barwnym w sobie. Hmm? Okej, to co zrobić, żeby tą miłość zauważyć? No i patrzcie, jak to fajnie wyszło. Po prostu jesteś w pewnym miejscu, masz coś, już tą swoją przestrzeń, jak ja to mówię, ogarnęłaś lub ogarnąłeś i zamiast spełniać swoje marzenia, być sprawczym, być twórczym, to gdzieś tam patrzysz w przeszłość i gdzieś tam patrzysz w miejsca, które nic nie wnoszą.
A tutaj trzeba sobie określić jedno, jedno marzenie, jeden taki punkt i trzeba do niego po prostu iść, pokochać to, zacząć coś w tym kierunku robić, oddać swoje działanie, swoją energię. No bo jeżeli się nie ruszy, to sorry, pociąg nie pojedzie. Trzeba tą energię rozruszać. Trzeba zacząć, trzeba zrobić pierwszy krok. Trzeba się odważyć. Trzeba po prostu wyjść z nory i pokazać się światu, a nie tylko i wyłącznie zasiedzieć się i mantrować, palić świeczki w intencji, afirmować i być taką osobą non-stop w cieniu. I być taką osobą niespełnioną. Być osobą pełną tajemnic skrywanych gdzieś tam w ciemności, w czeluściach siebie. A tu chodzi o to, żeby zacząć po prostu żyć, żeby dać temu możliwość zaistnienia tu i teraz, odważyć się po prostu na pewnego rodzaju działania. Okej, to dwójka. Hmm. A trójka, ta miłość dla trójki. Tutaj to jest dopiero skomplikowana sytuacja. Coś mi się wydaje, że wdepnęliście. Wdepnęliście w taki układ, który ma tak wiele warstw i tak wiele zależności, że to już nie może być ani proste, ani zrozumiałe, ani takie do przyjęcia. To jeszcze może być coś innego. Miłość może wam się kojarzyć po prostu z pracą mięśni, z pracą tych hormonów, z pracą taką tych substancji. Tak możecie to odbierać, jako miłość po prostu fizyczną. Jednym słowem, seks. To jest dla was miłość. Ale czy ta miłość, właśnie taka fizyczna, cielesna, dla was przynosi dużo radości, dużo takiego emocjonalnego spełnienia, dużo ciepła. Ale wydaje mi się, że odbieracie to jako dość płytkie. Odbieracie jako takie czasowe dopasowanie i nic poza tym. Jest rozgrzewająco, jest naprawdę miło, ale czegoś tu brakuje. No dobra, ale wszyscy wiemy czego. Ale jak wyjść z tego deficytu, tego czegoś? Bo jeżeli dla ciebie, no dobra, dla ciebie albo dla kogoś, o kim myślisz, miłość to seks, miłość to cielesność, to trudno się temu jakby postawić. A właśnie to jest drogą do wyjścia, do poszukania czegoś jeszcze, do powiedzenia temu stop, do, jeżeli nie stop, nie odcięcia się od takiej fizyczności, to chociaż zauważenia tego całym swoim rozsądkiem. Mówi się, że mm, czasami ludzie myślą nie tym, co trzeba, że głowa gdzieś tam poszła i sorry, ale ciało za nich myśli. Może to jest dobry moment na to, żeby ciało przestało myśleć, a pora zacząć używać głowy. Tylko tyle. Nie musicie nic, nic zmieniać. Póki co. Możecie tylko zauważyć, jak naprawdę to wszystko wygląda. Jak naprawdę to wpływa na was, co wam to daje. I może wtedy będziecie chcieli wejść na inny poziom. Pójść do miejsca, które dla was teraz jest takie trochę um, niespotykane i takie trochę dziwne, bo to by oznaczało, że to wy przejmujecie kontrolę nad swoim życiem, a nie ta dzikość ciała przejęła nad wami. Przejmuje i będzie przejmować właśnie tą, te kierunki będzie, na, no po prostu będzie przejmować. Dobra, już tam nie będę wymyślać innego bliskoznacznego wyrazu. Kto tutaj kim rządzi? Czy wasze ciało, czy wy?
No i tyle. Pójście po rozum do głowy, ale to oznacza zmianę przyzwyczajeń. Może też oznaczać pewnego rodzaju mm, zmianę statusu, zmianę sposobu od-, odczuwania szczęścia, zmianę wartości. Co jest dla mnie ważne. To może być dość trudne, bo każda taka zmiana zwykle nie przebiega w sposób miły, ładny i przyjemny, ale może być szokiem. I ten szok może jest ci potrzebny do tego, żeby się przewartościować i po prostu właśnie znowu pójść po rozum do głowy, zobaczyć, jaka jest prawda, co dany człowiek z tobą wnosi w twoje życie, co ty wnosisz w swoje życie, czy jest ci to potrzebne, co tracisz. I tyle. Zrobić taki zwykły rachunek zysków i strat, rachunek sumienia, rachunek potrzeb. Wszystko jedno, jak to nazwiecie. Ale zauważcie, w którym miejscu jesteście, co wam to daje, po co, na co, kim jesteście. Dla siebie. No i też dla tej osoby, która obok was czasami przemyka. I to by właśnie było to czytanie na miłość. Okazuje się, że o miłości też można trudno opowiadać, ale następne tematy będą następnym razem. I tym optymistycznym akcentem chciałabym skończyć, aczkolwiek proszę Was jak zwykle o komentarze, o lajki, o subskrypcje. No i co? Do następnego.